Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK i dzisiaj zamierzam testować sklepy, moi drodzy, na Drop SMP. Co to znaczy, że są ludzie, moi drodzy, na moim serwerze, czyli na craftcube.pl, a jeżeli wy chcecie wygrać rangę zresztą na moim serwerze, zostawcie w tym momencie lajka, zasubskrybujcie kanał z dzwonem, czerwony przycisk musi być szary i napiszcie w komentarzu swój nick, to będziecie mogli wygrać rangę na moim serwerze craftcube.pl, tylko napiszcie jeszcze na jakim trybie chcecie, to już w ogóle będzie super. Oglądajcie do końca i lista wspierających na ekranie. Dzięki, że wspieracie. <laughs> Bardzo dziękuję. Dobra, to jest nieważne, ponieważ, moi drodzy, dzisiaj testujemy sklepy na moim serwerze, na Drop SMP, ponieważ zaczynają się tworzyć sklepy z mystery boxami. Nie wiem, czy ja to kurde znajdę, ale był ziomek o niku Patryczek, coś takiego, Patryk, Patryczek, Dobra, chyba to był ten pierwszy, albo ten trzeci. Teraz nie pamiętam, ale nie wiem, kurde, nie zdążyłem tego właśnie wam nagrać. Może jeszcze raz zaraz napiszę, tylko cały czas wszyscy się mnie tepają i trochę mam zaspamiony czat. Napisał, że sprzeda mystery boxy. Czekajcie, moi drodzy, spróbujemy to stestować. Cześć, to ty sprzedajesz mystery boxy? Dobra, spytajmy się, moi drodzy, mam nadzieję, że mi odpisze dosyć szybko i czy to jest w ogóle on. Moi drodzy, sprawa wygląda tak, że ja bardzo, kurde, bym przyjął sobie jakieś mystery boxy i chciałbym w ogóle stestować te sklepy, czy oni, moi drodzy, skamują, czy nie, bo naprawdę dosyć dużo się ich powoli robi. Normalnie są tworzone jakieś... Napisał mi, że tak, dobra, Ile za mystery boxa? Dobra, zapytajmy się po prostu, ile za jednego mystery boxa. Jestem ciekawy w ogóle, ile on chce brać za to. Kurde, obawiam się, że też może być scam, mam nadzieję, że nie. Ale oczywiście to sprawdzimy. Kurde, sklepy z mystery boxami na serwerze za jednego 1 złoty. <laughs> 1 złoty za jednego mystery boxa? Jak ja mam teraz elitę, czy ja mogę... Mam co trzy... No dobra, w sumie to się może nawet opłacać, chociaż nie wiem. Dobra, wydam dzisiaj trochę pieniędzy, dzięki, moi drodzy, wspierającym i tak dalej. Dziękuję, że mnie wspieracie. Oczywiście kupię, spróbuję kupić. Dobra, podaj DC, to kupię. Dobra, nie wiem, po prostu kupmy. Ciekawe, moi drodzy, czy nam to w ogóle sprzeda i czy nie. Dobra, akurat wyleciał mi w ogóle emblemat wyjścia poza border, co bardzo mi się przyda, bo mam nadzieję, że to nie będzie żaden scam i mnie ziomek nie tepnie w jakiś poza border, więc w zasadzie to się przyda. I w sumie chyba to sobie nawet od razu wykorzystam. Dobra, żebym później nie zapomniał. Ok, chwila. Napisał, że okej, chwila, także, moi drodzy, czekamy na Discorda. Dobra, widzowie, mam już wszystko odpalone, podaję mu kod blik. Czekajcie, 252. Moi drodzy, dołączyłem <laughs> właśnie do tego Discorda. On został chyba przed chwilą nawet stworzony, co jest dosyć ciekawe. No ale dobra, ja się trochę cykam, co tu się może wydarzyć. Dobra, zobaczmy, czy pomoc... Okej, jakby tu nic nie jest w ogóle zrobione jeszcze na tym Discordzie. <laughs> Nie wiem, jakiś nowy chyba właściciel tego, nie wiem, jakiś Mystery Box, nowy sprzedawca na serwerze. Jestem w ogóle na niku ZenciaK, ja pierdzielę, ty, ale lipa. Ej, dobra, zmieniam nick na Mejsz, <laughs> nie wiem, może nie zauważy, widzowie.
Napiszę hejka. Oby to nie był żaden mój widz, bo będzie lipa. Napisał mi siema, za ile... Czekajcie, ile masz mystery boxów do sprzedania? Może na początku tak zadajmy pytanie w ogóle, ile on ma ich do sprzedania, bo to jest dosyć ciekawe, może jest po prostu zwykłym skamerem i nie wiem, napisze mi na przykład, że ma 1000, a to jest niemożliwe, że miał 1000 mystery boxów. Napisał mi 30. Okej, ej, bez 30 mystery boxów to jest naprawdę bardzo możliwe, że to może mieć. Okej, to chciałabym kupić, bo mam nick w sobie myśl, to może piszmy jako dziewczyna. Chciałabym kupić te 30 mystery boxów. Czym można płacić? O. Dobra, widzowie, dzisiaj testujemy to, mam nadzieję, że mi dropnie te mystery boxy i tyle. Oczywiście, moi drodzy, jeżeli chcecie, żebym więcej testował sklepów na jakimś CraftCube czy cokolwiek, bo pewnie na Anarchii też mogą być, moi drodzy, na trybie Anarchia jakieś sklepy, oczywiście to też testujemy. Także oglądajcie filmy i napiszcie w komentarzu, czy chcecie takie coś i zostawcie po prostu lajka, żebym wiedział i tyle. Okej, można płacić blikiem? Blik. Napiszę blik. Ale to podać kod, czy co? Nie wiem, czy chodzi mu, że mam mu przelew na numer zrobić, czy cokolwiek. Nie wiem, jak będę miał jego numer telefonu, to w sumie jak mnie skamuje, to raczej mi nie będzie chciał skamować, jak podam mu numer. Aha, że on chce kodem, no dobra. Na pewno masz te mystery boxy? Możesz dać SS? Dobra, w razie czego, nie wiem, może da mi screenshota. <laughs> Napisał mi, że nie może, ale ma. Okej, to nie brzmi dobrze, widzowie, no ale dobra. No okej, to podaję kod blik, ale tylko 30 zł wydaj z tego. Dobra, ja oczywiście będę miał, widzowie, to na powiadomieniu, więc czekajcie, no po prostu idę mu podać ten kod blik i zobaczymy. Dobra, widzowie, mam już wszystko odpalone, podaję mu kod blik, czekaj. Dobra. Git, podałem mu kod blik, także zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, moi drodzy, właśnie mi się wyświetliło na telefonie, że mam zaakceptować. Nie wiem w sumie, czy wam to nagram, może wam to nagram. Dobra, akceptuję, widzowie, 30 zł poszło w tym momencie. Nie wiem na co nawet, zaraz zobaczę to. Okej, zaakceptowałem. Mogę dostać boksy? Napisał mi, że ta. Dobra, to się tepam. <laughs> Dobra, widzowie, tepnę się do niego, zobaczymy, nie? Tepnij to się, to ci dam. Okej, dobra. Jakby ja, moi drodzy, wydaje mi się, że to raczej powinien mi normalnie to sprzedać, więc chyba bez żadnego problemu w zasadzie. Nie wiem czy... O, dobra, tepnął mnie, zarąbiście. Raczej, widzowie, na luzie zdobyłem... O, to jest w ogóle jakiś S... Znaczy, to jest w ogóle S, więc raczej wątpię. Ej, co on odwala, kurde? Ej, czemu on nie bije? Ty jesteś chyba porąbany, wariacie. Nie no. Ej, czemu mi tyle HP zabiera? Czy ja nie miałem... Ja miałem zbroję ubraną, czy nie? Ej, on mi zabierał tak dużo HP, że to jest masakra. Czy ja naprawdę nie miałem zbroi ubranej? Ty, bo teraz nie pamiętam. Ej, dobra, w ogóle okazało się, że ja zbroi nie miałem ubranej, teraz sprawdziłem na klipie. Ej, no ty, łatwo jeszcze mi napisał. To dasz te mystery boxy? Czy naprawdę zostałem oskamowany? Czy naprawdę zostałem oskamowany? Walone 30 zł? Bo ogólnie to jest w ogóle jakiś żart chyba w tym momencie. Nie no, jest jebnięty, napisał mi S jeszcze. <laughs> Nie no, to jest żart w tym momencie. Ej, dobra, widzowie, czekajcie chwilę.
Patryczek. Daj mi te mystery boxy, bo ci dam bana, no nie wiem. Pogrożę mu, <laughs> on chyba nie wie, że jestem właścicielem tego serwera. Ej, nie, no to jest jakiś żart, nie? Nie da, napisał mi, że mi nie da. No, nie, no typ sobie, że nie żartuje w tym momencie. I dlatego nie warto właśnie kupować w tych sklepach. Jednak nie warto, po prostu nie warto. Ostatnio w sumie mi sprzedali, ale tym razem, moi drodzy, nie warto, nie? Ej, uwierzcie mi szczerze, nie kupujcie nigdy, chyba że na stronie lub na gdziekolwiek możecie, tak z oficjalnych źródeł, bo to jest jakiś żart, nie? Beka z ciebie mi jeszcze napisał, dobra, czekajcie chwilę, mam pomysł. Załatwimy to, moi drodzy, trochę inaczej, po mojemu. Dobra, widzowie, wchodzę w tym momencie na konto ZenciaK i zrobimy to trochę inaczej, widzowie. Patryczek, czy on jest na serwerze? Wciąż jest na serwerze, także chętnie go sobie tutaj tepnę do siebie. Chętnie mu w ogóle skliruję EQ. Ej, w ogóle sprawdźmy, czy on w ogóle miał te mystery boxy. Aha, on nawet nie miał tych mystery boxów, no to zajebiście. Ej, dobra, widzowie, nie, to jest jakiś żart. Ja, moi drodzy, w tym momencie mu clearuję EQ, bo tak nie będzie. Zabieram mu, moi drodzy, wszystkie itemy. Napisał mi ej, co ej? Ej, dobra, piszę mu tabliczkę. Ej, ZenciaK, skamujesz na pieniądze i na boksy. Ej, napisałem, bo on mi pisze, że nie. Właśnie oskamowałeś moją siostrę. Nie wiem, napiszę, że siostrę, no nie wiem. <laughs> Może jak mnie nie ogląda, to nie wie. Dobra, jestem ciekawy, czy on mi odda te mystery boxy, czy nie. Nie skamuję. Masz te mystery boxy w ogóle? Dobra, tak szczerze, jak on nie ma w ogóle tych mystery... Dobra, sprawdzę jego Ender Chesta. Dobra, napiszę mi tabliczkę, nie, <laughs> kurde, nie pamiętam komendy teraz, żeby sprawdzić Ender Chesta. Czekajcie, zaraz sprawdzę. Nie. Aha, czy on w ogóle ich nie ma. Dobra, sprawdzę jeszcze w razie co w Ender Chestie. EC Inf to było Ender C. A, dobra. Patryczek. No, nawet nic w Ender Chestie nie ma. Dobra, nie wiem, czemu on w ogóle ode mnie ucieka. Napiszę mu, że po prostu ma bana, bo to jest jakiś żart w tym momencie, co on odwala. S. Patryczek. Generalnie, no, to jest oszukiwanie graczy i to jest takie serio mocne oszukiwanie graczy, gdzie takie coś nie powinno mieć miejsca, nie? Nie proszę. No stary, no nie ma takiego czegoś, bo <laughs> ty wnioskowo na 30 zł, stary. Jasne, że jest takie coś, dobra, ja go zeruję po prostu, nie? Nie, no to jest jakiś żart, widzowie. Ja nie wierzę po prostu, że to się wydarzyło w tym momencie na odcinku. Sam sobie znajdę te mystery boxy, wrąbane mam. Ej, dobra, tepam go do siebie i napiszę, ile osób już oszukał. Chociaż ten sklep chyba był nowy. Ile osób już oszukałeś? Napisz mi, stary, napisz, ile osób oszukałeś, bo w tym momencie dostaniesz i tak już perma, więc to jest, widzowie, i tak po nim, nie? Ej, jaką to rzecz tak szczerze. Typ normalnie oskamował, chłopie. Nie używajcie nigdy, nie kupujcie od ludzi prywatnych jakichś takich rzeczy, bo to jest żart, nie? Nikogo nie oszukałem. On jest debilem. Meishi, ty widzisz, co tu jest napisane, czy nie? Nie, on jest debilem. Albo on jest w tym momencie idiotą, albo ja nie wiem. Minutę temu oskamowałeś, kurde, mnie na multikoncie i ty nie wiem, kto to jest. Dobra, nie wierzę. Dobra, ja daję mu bana, nie? Po prostu ja mu daję bana, no bo ja nie wiem. Wejdziesz pogadać na DC, czy się boisz? Ja z nim chętnie bym poszedł porozmawiać, nie? Jak, moi drodzy, nie wejdzie na Discorda, to i tak dam mu perma. Znaczy, no tak już ma perma, no. Dobra, widzowie, zobaczymy, co napiszę na tabliczce, jeżeli po prostu ten wejdę. Okej, napisał, że wejdzie. Ej, jest normalnie kanał ten ogólny, dobra, wchodzę tu. Ciekawe, czy tu w ogóle wejdzie ten ziombel. Ty wszedł do tego Discorda, nie wierzę.
Halo, jesteś?
Halo?
No halo, no skamowałeś mnie przed chwilą 30 zł, jakby co. To jestem ja przecież, to ja jestem ZenciaK.
A, to ja przepraszam.
No. Za co przepraszasz, że skamowałeś kopię gracza? Znaczy właściciela? Ile osób oskamowałeś, tak szczerze? Czy byłem pierwszy?
Byłeś pierwszy.
Mhm, no to spoko, no i tak masz perma na serwerze. Ale na co w ogóle te 30 zł wydałeś?
Nie.
Na co ty sobie to wpłaciłeś? Oszukiwanie graczy.
Nie, nie, nie.
No już masz bana i tak. Na co wydałeś te 30 zł?
Na Steama, bo mnie rodzice wołają.
Halo?
Czekaj.
Aha, no dobra, spoko. No i tak już masz perma, jakby co to nie wchodź już na serwer i tak już nie masz sensu.
Nie, nie. Nie, nie.
Trzymaj się. <laughs> Nie no, to jest jakiś dzieciak, nie wiem ile miał lat, może z 15-16, myślał, że mnie oskamuje, stary, nie? I oby, ja daję mu jeszcze raz, daję mu bana IP jeszcze w razie co, żeby, moi drodzy, nie było, że taka sytuacja się powtórzy. Widzowie, uważajcie na swoje pieniądze i tyle. Zostawcie lajka, subskrypcję, wbijajcie na CraftCube'a i tyle. Dobra, moi drodzy, to tyle, naprawdę. <sighs> To jest żart, naprawdę.